Nadeszła zima. Filtracja stoi, piesek też stoi. Krzaczorki zrobiły się gołe, poza zimą trwałymi. Wszystkie roślinki się pochowały. Próbowałem zabezpieczyć przerębel, ale dolało trochę wody. Efekt jest taki, że styropian jest pod wodą, a właściwie pod lodem. Więc miejmy nadzieję, że rybki przezimują bez problemów. Na chwilę obecną minus 16 stopni. Lekki wiaterek. Nie nagrywam więcej, bo mi zaraz ręka zamarznie.